Cześć wszystkim, z tej strony Ola i dzisiaj mam dla Was totalnie inny film, którego jeszcze nigdy nie nagrywałam. I dzisiaj Wam opowiem o pięciu tajemnicach, sekretach, kłamstwach youtuberów, które mnie denerwują, ale tak jak zobaczycie, niektóre z nich sama robię, mówię. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Dużo tutaj będzie o zarabianiu na YouTube, o relacji widz-youtuber oraz o tworzeniu filmów, także dajcie znać, jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz oraz zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ wiem, że dużo z Was jest zainteresowanych tematem, jak się zarabia na YouTubie, ile się zarabia, także jeżeli ten film Wam się spodoba, to nagram kolejny, w którym yy, cały czas będę właśnie opowiadać o tym, jak i ile się zarabia na YouTube. Także pierwsze dwa punkty, które dla Was przygotowałam, dotyczą zarabiania. I pierwsza rzecz to jest nie mówienie o zarabianiu na YouTube. Robi to już teraz stosunkowo niewiele osób, kiedyś to było bardziej popularne, no bo nie ukrywajmy, ten marketing na YouTube naprawdę się szybko rozwija. Yy, dużo można na tym YouTubie zyskać, yy, dużo jest możliwości, alternatyw i duże kwoty są, ale o tym, tak jak Wam powiedziałam, jeżeli ten film Wam się spodoba, to opowiem Wam w kolejnym. Także tak jak mówię, to zjawisko teraz już nie jest często spotykane, ale naprawdę nie rozumiem osób, które nagrywają na YouTube i nie przyznają się do tego, że zarabiają na YouTubie. Ja zarabiam, większość YouTuberów zarabia, także nie widzę w tym nic złego, yy, ale dla mnie najważniejsze jest bycie szczerym z widzami, czyli z Wami. Także nie rozumiem osób, które to ukrywają, bo to jest już oczywiste i chyba każdy z nas, widzów, jest do tego przyzwyczajony, że osoby, które oglądamy na YouTubie, mają z tego korzyści finansowe. Okej, wszyscy już wiemy, że youtuberzy zarabiają, ale co ze sponsoringiem? Dla mnie przede wszystkim jest różnica pomiędzy filmem powstałym przy współpracy, a filmem sponsorowanym. Dla mnie są to dwie różne rzeczy, ale mają jedną zasadniczą różnicę, ale o, o tym opowiem Wam w osobnym filmie. Natomiast chodzi mi o to, kiedy mamy jakiś film, w którym lokujemy dany produkt i z tego dodatkowo mamy jakiś profit, czyli zostało nam zapłacone za pokazanie, za lokowanie danego produktu. I według mnie przy takim filmie obowiązkowo trzeba o tym powiedzieć w filmie albo chociaż napisać w opisie, w komentarzu, gdziekolwiek o tym powiedzieć. I strasznie nie lubię, kiedy ta kwestia nie jest poruszona, ponieważ to widać, kiedy ten film jest sponsorowany, powstał przy współpracy, czy cokolwiek. Widzowie też to widzą i widzowie tego nie lubią. Także według mnie przede wszystkim ważna jest szczerość w tej relacji widz, youtuber, widz, youtuber, widz, youtuber, nie, widz, y. YouTuber, widz, youtuber, widz. Także, moi drodzy, bądźmy ze sobą szczerzy. Wy jesteście szczerzy w komentarzach, ja jestem szczera w filmach, także Wam mówię, ten film był sponsorowany, tamten, z tamtego zarabiałam, dobra, z każdego zarabiam.
A tu mnie sponsorowała taka firma, w tym taka, taka, taka. Przecież to nie jest nic złego, to oczywiście, to oczywiste, że jeżeli ktoś z nas ma możliwość skorzystania jakoś finansowo ze swojej twórczości, pasji, hobby, to to robi, tylko mówmy o tym, naprawdę. To nie gryzie. I widzowie też nas za to nie ugryzą. Kolejne dwa kłamstwa są idealnie dla mnie, ponieważ sama je mówię i teraz Wam powiem właśnie o dwóch rzeczach, w jaki sposób ja Was okłamuję. Dotyczy to takiej technicznej strony filmów. Pierwsza z nich to anotacja, a druga to mówienie podlinkuję na dole. Co do podlinkowywania na dole, to jeszcze czasami to robię. Często Wam mówię, że mówiłam o czymś tam, o czymś tam w jakimś filmie, podlinkuję Wam na dole. I praktycznie nigdy tego nie robię, chyba że akurat oglądam sobie film, jak się wstawia i akurat uzupełniam opis i to wstawię, a to jest naprawdę rzadkość. Dlatego to już zdarza mi się rzadziej, ale często się zdarza, tak, u innych też to widzę, ale to jest, wiecie, to jest po prostu ludzkie lenistwo albo skleroza, że mówimy, podlinkuję Wam to na dole i tego nie robimy. Głównie tu mi chodzi, jak mam Wam podlinkować jakiś film, bo jak mam Wam podlinkować jakieś ubrania i tak dalej, to raczej to robię. A właśnie druga rzecz, której nie robię nigdy, to dodawanie anotacji. Często gdzieś Wam tutaj wklejam, że o taki film nagrałam, zobaczcie sobie, kliknijcie tu. Po pierwsze, teraz, chociaż teraz YouTube wprowadził, że z telefonu też można klikać, ale ja tego w ogóle nie umiem ustawiać, to właśnie ja kompletnie nigdy nie wstawiam tych anotacji, że na komputerze można kliknąć. Yy, tutaj, dajmy na to, we vlogmasy moje, proszę bardzo, magicznie się pojawiają i można sobie je teraz oglądać. Nie, nie lubię tego robić, zawsze o tym zapominam i zawsze się sama gryzę w język, jak Wam powiem, kliknijcie tutaj, bo potem i tak zawsze robię tak, że tego kliknąć nie można. Także ja i adnotacje to jest straszne, przepraszam, jeżeli ktoś chce mi o tym przypominać, żebym dodawała adnotację, to zapraszam na Facebooka, może mi przed publikacją każdego filmu napisać: Ola, dałaś adnotację do filmu? I ostatnia rzecz tyczy się komentarzy, jest to czytanie i odpowiadanie na komentarze. Rozumiem, jeżeli ktoś ma miliony subskrypcji i ma tych komentarzy pięć czy dziesięć tysięcy, ale no z szacunku do widza ja, dobra, ja nie mam miliona subskrypcji, więc ja czytam tych kom- te komentarze pod każdym filmem, każdy komentarz przeze mnie jest przeczytany, nawet jeżeli został dodany do jakiegoś starszego filmu, bo po prostu to mi się wyświetla. Ale ym, to jest kurczę takie słabe, że jeżeli jest jakiś youtuber sławny, który ma ileś tam set tysięcy, milionów subskrypcji i on tych komentarzy po prostu nie czyta, bo po prostu na żaden nie odpowiada żadnego komentarza, nie lajkuje, chyba że na początku po wstawieniu tylko filmu. A według mnie odpowiedź, jeżeli się wstawia film, no to czeka się na ten odzew i patrzenie na łapki jest bardzo takie według mnie słabe, bo jakby to nie pokazuje, co nam się w tym filmie podobało, a co nie. Więc czytanie komentarzy jest naprawdę ważne i dużo daje, dużo daje wskazówek, więc yy, naprawdę chociaż odpowiedź na jeden czy dwa, czy nawet dziesięć komentarzy pod każdym filmem, a przeczytanie ich chociażby pięćdziesiąt to naprawdę nie jest duży wysiłek, więc czemu niektórzy tego nie robią?
Smuteczek. Okej, także mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie znać, jeżeli tak. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, co tylko chcecie. I, i dajcie mi znać, jeżeli chcecie właśnie kolejny film stricte o zarabianiu na YouTube. To tyle ode mnie. Widzimy się już w tą sobotę na Meet YouTube w Krakowie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!